Hejka! Cześć, to Natalia i dzisiaj gramy w Roblox. A więc
Daj łapkę w górę.
gramy w Roblox. Jesteśmy <laughs> dinozaurami. Ogólnie ta gra się nazywa Don't Press the Button. Śmieszna i fajna gierka, więc polecam ją. Jakby coś, możecie właśnie sobie w nią zagrać. A my tutaj musimy naprawiać, no bo nam zaraz baza przecieknie podwodna. I jak my to zrobimy? Jak my będziemy tu żyć? Po prostu zatoniemy. Nie, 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 proszę nie. O, tam jest. Tam do naprawy. Pobiegnijcie tam. Ja tu pobiegnę. A! Przyda mi się pomoc! Pomocy nie! O nie! Ja ginę! Nie! O nie! Nie, nie. Tutaj. Nie! Zginęłam! A tutaj mogą zaraz... Właśnie nie wiem. Okej. Idź no, idź. <laughs> No dobra. Mam arbuzika. Mam arbuzika. Uhu. Arbuzik misio. No więc zbieramy pieniążki. Dotrz na szczyt. Nie. O, dobra. Dobra. Im wyżej, tym lepiej. Muszę na szczyt się wespnąć. Dobra. Jestem na chmurce. Nie, nie spadaj! O nie. Pieniążek. Pieniądz. Uważaj na kolce. No to ja będę stać tutaj i nic się nie stanie, widzowie. Będą koło mnie, ale nie na mnie. Widzicie? A, na mnie, dobra.
Okej, stoję tu i nie na mnie. O nie, na mnie, na mnie. Okej. Dobra, i nic na mnie nie będzie. O nie. Dobra. Udało mi się. Halo. O, o. Uff. Udało mi się. Ja muszę za chwilę uciekać, bo właśnie na mnie to jest. No więc teraz tu nic na mnie nie będzie. O, widzicie? Przeżyłam. Zgaś ogień. Gdzie jest ogień jakiś? Halo. Szukam ognia. Szukam ognia. Halo. Gdzie jest byle jaki ogień? Halo? Tam jest ogień. Czy nikt nie widzi tego ognia?
Daj łapkę w górę.
No ja nie mogę. Tutaj przecież. Tu trzeba zgasić. O nie. Nikt nie zgasił. A! Boże! Ja muszę ratować. I w końcu nie wiem, kto wygrał. Muszę lecieć. Tutaj o nic nie chodzi. Po prostu można sobie no, pobiegać jak szalony. Whee! Uhu! Ale fajnie tak sobie pobiegać. I nigdy się nie zmęczę. Ui! Uuu! Szybko biegam. Jestem Flash! Ui! No to narka, ja muszę lecieć. Uhu! Ale fajnie. Uuu, nadal jesteśmy tacy szybci. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Okay. Szczyt to będzie plus. Nie dotknęło mnie nawet. Ciutkę. Ciutkę mnie nie dotknęło. Ups. Skryję się za kamieniem. Dobra. Ojcz, ojcz, dobra. Nie! Prawie już byłam.
Ajdź. Wszystko muszę zmienić. Ja wygram. Wszystko moje. Wszystko moje. Nic nie może być różowe. Nic a nic. Chociaż, że ja uwielbiam różowy, to akurat dostałam właśnie taki kolor. No. I załatane prawie. O, tutaj ktoś przebiega. No nic. Ktoś tu... Burza? No dobra. Jak jest burza śnieżna, no to ja nic na to nie poradzę. No. I love you, I love you. Ja sobie nam. A! A! Nie! A bo to trzeba było przeskakiwać. No to tego tak się pojawiło. Znajdź brakują. Kto jest teraz? No, to wybrać.
Daj łapkę w górę.
A, no nic. O! Przejdę sobie tą drogą, która będzie łatwa bardzo. No dobra, no to lecimy tą łatwą drogą. Okej. To będzie proste, prościuteńkie. Zbudować tylko bałwanka. No nie, mało czasu zostało. Biegnij, biegnij, Nati. Halo? Co jest?
Czemu ja nie mogę zbudować snowmana, no? Co jest? No nie da się zbudować bałwana. No. Jak ktoś tą kulę zbudował? Ja nie rozumiem. Okej. A co tam? Tu mnie nie dosięgnie. Tu mnie nie dosięgniesz, kwasku. Aha. Przygotuj się. Green pad, green pad. O, ktoś spadł. Hehe. Get on blue. A ten się zablokował. A dobra, bo to się przesuwa. Okej, ale nam się udało. Blue, czyli niebieski. A gościu się zablokował. Green, green, dobra. Ja na razie nie spadłam ani razu, więc jest okej. Czyż? Okej. Czerwony. Czerwony. Prawie bym spadła, widzowie! Wow. O nie. Dobra, unikaj zamrożenia. Uciekam. A. O nie. Ja się kryję tu. Ja tu mnie nie dosięgniesz. No i... O nie, ja już byłam prawie. Dobra, puścił to. Teraz muszę poczekać. Okej. Dawaj, biegnij, Naty, biegnij, biegnij. Okej.
Daj łapkę w górę.
Okej. Zaraz to wygram na pewno. Dawaj, no ty, dawaj, dawaj. Tak! Woohoo! Dobra, i to na tyle w tym odcinku. Pa, pa!